Chcę pro o i pro jego ofertwie, która spodobała się Bogu. Zapraszam. Sława Jezusowi choczy Chcę dzisiaj opowiedzieć o Awelu. Awelu, który przynosi ofertwę Bogu, jaka mu spodobała się. Dlaczego? Ponieważ Awel składa tę ofertwę z To dar, w którym on pokazuje swoje serce swoje serce jakie jest wdzięczne Bogu jakie jakomu chce widaty Bogowi co co mu należne chce widaty sławę Bogu. i ca żertwa jest przyjęta nie jest przyjęta żertwa Kaina jaka jest symbolem żertwy z prymusu jak z takiego жертwowania to muszco tak potrzebno to muszco tak skazały baćki to muszco tak trzeba Żertwa jaką składaje Avel, żertwą ją serca pełnego wiery, czystego serca. I bo Bóg znaje serce ludyny, Bóg znaje twoje serce, Bóg znaje ci twoi najwybliższy namiery twojego serca, mojego serca. Tomu, tak jak Avel zaprosił Cię, teb, jemu wszystko, samego siebie, ta jego historia zakończyła się, można powiedzieć, po ludzku bardzo tragiczno, ponieważ brat zawiduje czy mu, ubywa go, ale w perspektywie wiary tak, możemy powiedzieć, że właśnie on jest tym, który no, przez tę swoją żertwę widać w pełni swoje życie, ale że ta żertwa z skotu tak, stała się potem tym żertwą na bałatach głębszą, jako ju było wiedzania swoje, swojego, swojego życia za rady Boga. Kapusion, podpisuj się.